Dzień dobry, witamy serdecznie, Granatowa T V, on mąż, czyli Kuba.
I ona żona Karola. Ja chciałem zacząć dobry dzień, dobry wieczór, a tu dzień dobry.
No tak, co to za różnica. Słuchajcie, witamy Was w kolejnym odcinku naszego cyklu, który jeszcze jest bez nazwy, ale jako dobry patron produkujemy takie filmy, w których pokazujemy zawartość tym niedowiarkom, którzy nie wierzyli w posty, które ja tworzę, czy wiesz, że. I tam są takie fajne ikonki, i są różne ciekawostki, i co ma w środku, i parę rzeczy o, o tym, jak grać.
Zasadniczo czytając posty, czy wiesz, że z hashtagiem możecie je sobie wyszukać, dowiecie się różnych ciekawostek o grze, zanim my pokażemy filmik. I zanim często gra jeszcze pokaże się na naszym rynku, bo jako patroni mamy dostęp do niej wcześniej.
No, a yy, zapomniałam.
A dziś potworek Głodomorek, nasz bohater, bohaterowie właściwie, bo jest chyba tutaj dwunastu, jeśli dobrze, czternastu.
czternaście, czternaście potworków jest.
Mamy czternaście potworków, gra familijna wydawnictwa Lucrum Games. I cóż, pokażę Wam dzisiaj, co jest w środku oraz to pokrótce jak
Oczywiście jak zwykle w telegraficznym skrócie, albo w mega przyspieszeniu.
e, z prędkością światła, jak to ostatnio było?
<laughs> Tak, jak grać, więc zapraszamy. Więc zaczynamy grę. Na początku będziemy oczywiście dobierać, żeby móc w ogóle nakarmić. No dobra. I teraz na przykład mamy taką sytuację, ja mam taką sytuację, że mam już możliwość nakarmienia potworka, ponieważ moje karty, zobaczcie, wynoszą dokładnie szesnaście punktów. Ponieważ przekroczyłam piętnaście, to muszę zrezygnować z jakiejś karty, żeby zejść poniżej tego limitu piętnastu punktów.
Dokładnie tak.
Eee, Każda karta ma swoje jakieś działanie, więc też muszę oczywiście to dobrać do y, mojego, y, mojej wizji, do, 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 do mojej wizji, co chcę uzyskać.
Tego, co chcesz uzyskać tak naprawdę.
No dobra, powiedzmy, że tam nie będę się już zastanawiała.
Ja ze swojej strony dodam tylko, że niektóre karty działają też negatywnie na inne potworki i to jest mega.
Chociaż nie, to będzie bardziej logiczne, bo nie mamy jeszcze stosu kart odrzuconych. I mamy tak. Przesuń dowolne dwa potworki o jeden talerz do przodu, albo przesuń jednego potworka o dwa talerze do przodu. No to wi- wiadomo, że ja przesuwam moje.
Rozumiem, że Edek.
I mam to wykonane, odrzucam tę kartę.
I druga akcja, przesuń jednocześnie swojego najszybszego potworka o jeden talerz wstecz i swojego najwolniejszego potworka o dwa talerze do przodu.
I tutaj jest taka zagwozdka. Jest to zrobione w ten sposób, że jeśli dwa potworki stoją na jednym talerzu, to żaden z nich nie jest ani najszybszy, ani najwolniejszy.
Czyli nie mogę wykonać tej akcji, odrzucam, tę musiałam na początku odrzucić, karmię sobie Andzię i Andzia przesuwa się o jeden talerz do przodu, bo się najadła.
Się ro- rozepchała.
I to jest koniec mojego ruchu.
Teraz ja się mogę wyłożyć. Uzbierałem łącznie dziesięć, osiemnaście. I tak samo jak Karola muszę zjechać punktacją do co najmniej piętnastu punktów. Czyli na przykład sobie to odrzucę, mam równo piętnaście. I mam cztery akcje do wykonania. Akcje też, co jest ważne, wykonujemy w dowolnej kolejności, taką jaka nam jest wygodna i taka, którą potrzebujemy. Ja sobie wezmę wierzchnią kartę ze stosu kart odrzuconych. Potem dobiorę z talii dwie karty, a następnie odrzucam z ręki jedną kartę. Dobieram z talii jedną kartę. I gracz, którego potworek jest najszybszy, musi odrzucić jedną kartę z ręki.
Dlaczego to akurat Andzia musi być najszybsza? No ja nie wiem.
Bo jest najszybsza.
Ja nie wiem. I znowu będę musiała kitrać te karty.
I karmiłem, ee, karmiłem Czesia, czyli Czesio.
W sensie, w sensie, że sobie teraz nakarmisz Czesia właśnie.
Tak, e, Czesio porusza się jeden talerz do przodu, a Edziu zostaje na talerzu startowym. To są karty, które odrzuciłem, czyli lądują tutaj. Ważne jest też to, że jeśli odrzucacie karty, to wy układacie kolejność odrzucania. To znaczy to, co potem będzie na wierzchu, jest zależne od was.
Mówiliśmy Wam o dwóch liczbach. Liczba piętnaście to jest ta, przy której pierwsza możecie karmić. Chociaż na przykład Renatka, moja chuda niejadka, ma dwanaście taki wymóg, więc już wcześniej mogłabym zacząć.
Ja tu sprokuruję.
Natomiast druga y, liczba, o której musicie pamiętać, to jest liczba trzydzieści. Jeśli uzbieracie na ręce karty, które przekroczą wartość trzydzieści, czyli trzydzieści jeden, dwa, trzy, pięć, siedem,
Albo tak jak tutaj trzydzieści trzy.
to musicie wtedy dokonać karmienia. Jeżeli macie osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, to jeszcze możecie się wstrzymać i poczekać na lepszy czas, na lepszy układ akcji do wykonania.
Dokładnie tak. Natomiast faktycznie w momencie, kiedy macie tych kart uzbieranych powyżej trzydziestu, karmicie potworka obligatoryjnie. Jest to o tyle dobre rozwiązanie, że być może uda Wam się w tym czasie nakarmić dwa potworki, jeśli macie odpowiedni układ kart.
Bo jest to możliwe. Tak, jest to możliwe, żeby nakarmić nawet dwa potworki w jednej turze. Jak więc widzicie? <laughs> Jak więc widzicie, gra wcale nie jest trudna, wystarczy ogarnąć dwie akcje, dobranie karty i karmienie potworka.
E, troszkę umieć dodawać i odejmować oraz szacować to, co chcecie uzyskać z kart, bo to jednak też jest pewna umiejętność.
Tak. Dwie magiczne liczby to piętnaście i wtedy możecie już karmić swojego potworka, a druga to trzydzieści.
Możecie też te cyferki dwa, piętnaście, trzydzieści dopisać do multi-multi, może wygrać.
<laughs> Tak, także życzymy Wam mnóstwo przyjemności przy tej grze i pamiętajcie, nie siadajcie do niej głodni.
A oprócz tego zapraszamy na granatowa kropka p l, tam nasza recenzja, ocena tej gry.
Tak, co my o niej sądzimy, bo tutaj pokazaliśmy Wam tylko co i jak.
Podpowiem Wam tylko, że jesteśmy patronem tej gry, więc to jakby powinno Wam dać już do myślenia.
O, pa!
Grajcie w planszówki.